Witam wszystkich bardzo serdecznie na lipcowym czytaniu dla ryb. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, wybaczcie mi to opóźnienie w czytaniach lipcowych. Aktualnie przechodzę jakąś rewolucję w moim życiu. No i niestety jestem zmuszona robić dla Was czytanie w warunkach polowych. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli z tym zbytniego problemu. Jeszcze sierpniowe czytania będą odbywać się w ten sposób, ale już później wszystko powinno ulec stabilizacji. I powiem Wam szczerze, że Wasze czytanie właśnie takiej stabilizacji dotyczy. Ale jeszcze zanim sobie przejdziemy do czytania, chciałam Was poprosić o wstawienie łapek w górę, komentarzy dla statystyk oraz o subskrypcję, jeżeli jeszcze kanału nie zasubskrybowaliście. Moi drodzy, Wasze czytanie zaczynamy od dwójki mieczy i czwórki buław. Tuż po czwórce buław mamy kartę Sprawiedliwości. Powiem Wam tak, tutaj pierwsze, co mi przyszło na myśl, to jest poprawa struktury. To tak jakby te dwa miecze były niewystarczające i tak naprawdę ta, ym, abyście mogli poczuć się w pewien sposób bezpiecznie czy stabilnie, jest pewna y, potrzeba poprawy. Oczywiście jest to czytanie ogólne, to może dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia. Dopasowujcie sobie to czytanie do Waszej konkretnej sytuacji, y, ale tutaj no zdecydowanie pokazuje nam się tak jakby y, dwa miecze, owszem, mogą dawać Wam poczucie stabilizacji, ale jest ono częściowo iluzoryczne. Na tej karcie mamy tutaj zaćmienie słońca, więc to jest tak jakby no, iluzja ciemności, tak? Gdzie tak naprawdę za chwilę pojawi się znowu słońce, dlatego wspominam tutaj o iluzji. Jeżeli na przykład, i, i to jest tylko dla przykładu, jeżeli chodzi o, o, o to, w jaki sposób inni ludzie Was odbierają, ze względu na wygląd, ze względu na osobowość, na zachowanie, to tak jakby te dwa miecze pokazywały nam Waszą perspektywę, że Wy uważacie, że tak jest właśnie dla Was dobrze, ale to, co karty nam pokazują, to jest to, że tam zdecydowanie jest pewne, pewien potencjał, żeby wprowadzić jakieś poprawy. Możecie czuć się jeszcze lepiej ze sobą, czy ze swoim wyglądem, czy ze swoją, czy ze swoim zachowaniem. Jeżeli wprowadzicie pewnego rodzaju modyfikacje, oczywiście karta sprawiedliwości pokazuje nam tą przyczynę i skutek, więc tutaj trzeba by było sobie przeanalizować, w jaki sposób na przykład ludzie reagują na nas. Zastanowić się, dlaczego akurat z takimi reakcjami się spotykamy, szczególnie jeśli chodzi o reakcje, które nie do końca nam się podobają. Zastanowić się, dlaczego tak się dzieje i tam właśnie możecie znaleźć pewne rzeczy, nad którymi moglibyście popracować, żeby je poprawić, ale też żeby tak jakby mm, nie iść zbytnio na kompromis, żeby w jakiś sposób Też no, chodzi tutaj o tak zwane, brzydko mówiąc, dupowłastwo, tak? Nie chodzi o to, żeby się tak naginać tylko po to, żeby wpłynąć na reakcję innych osób, tylko bardziej tutaj chodzi o modyfikację takiego rodzaju, że one faktycznie i zmienią reakcję innych ludzi na Was, ale też i dla Was będą tak jakby te zmiany wygodne. No i teraz tak, oczywiście pojawia się problem, prawdopodobnie przebija nam się tutaj ego, ponieważ następne trzy karty, mamy tutaj siedem kielichów, mamy pazia kielichów, tudzież córkę kielichów i mamy trzy miecze, tak? Siódemka kielichów oczywiście pokazuje nam tu energię, gdzie jest potrzeba wyboru, nie do końca wiemy, co byłoby tak naprawdę dla nas dobre i ogólnie skuteczne, jeżeli chodzi o nasze zamierzone cele. Chodzi właśnie tak jakby o, o te modyfikacje, które mogłyby być tutaj no, wręcz w niektórych przypadkach konieczne do tego, żeby poprawić swoją sytuację. Możecie momentami nie do końca być pewni, co, co, co w takim razie mo- moglibyście zrobić, tak? Tak, żeby i wilk był syty, i owca cała. Na takiej zasadzie. Mam wrażenie, że jest sporo rzeczy, które przychodzą Wam do głowy, ale żadna z tych rzeczy początkowo Wam się nie podoba, a raczej żadna z tych rzeczy tak w stu procentach do Was nie przemawia, tak? No i to, co karty nam podpowiadają, tak jakby z tych siedmiu kielichów jest ten jeden kielich, który boli Was najmocniej i ja mam wrażenie, że to jest właśnie to, co musiałoby ulec modyfikacji. Na to wskazywałyby następne karty, ale zanim sobie do nich przejdziemy, to tutaj oczywiście może chodzić o kwestię rutyny, kwestię przyzwyczajenia albo właśnie tak jakby uczepienia się jakiegoś elementu. Podobna sytuacja pojawiła nam się u skorpionów, którzy te, które też są znakiem wody, tak jak i Wy. Tam podałam przykład różowego rowerka, tak, że jak byliście mali, no to mieliście swój różowy rowerek, a teraz już jest dwadzieścia lat później, a Wy uparcie na tym różowym rowerku nadal jedziecie, ponieważ z nim się utożsamiacie i po prostu doprowadzacie do sytuacji, gdzie wybijacie sobie zęby już kolanami, bo ten różowy rowerek po pierwsze jest za mały już na Was, po drugie no jest różowy, tak, więc już w tym momencie tak jakby może, może już ten kolor nie do końca tak jakby pasuje do tego na przykład na jakiej pozycji jesteście. Oczywiście to są tylko przykłady, to są metafory, tutaj musicie je sobie tak jakby przetłumaczyć na, na swoją sytuację, ale tego rodzaju problem nam się tutaj pojawia, czyli że jeżeli powiedzmy, że jesteście skłonni, żeby wprowadzić jakieś modyfikacje, tutaj może chodzić też i o sposób, w jaki na przykład pracujecie, albo sposób, w jaki odnosicie się do swojego partnera czy do członków rodziny. Jeżeli właśnie zastanawiacie się i macie kilka pomysłów i jest Wam trudno wybrać, to tak jakby właśnie karty wskazują na to, żebyście najbardziej Najbardziej skupili się i rozważyli ten, który najmniej Wam się podoba, bo tam właśnie może kryć się klucz. I ten klucz właśnie też pojawia nam się w trzech ostatnich kartach, bo mamy tutaj syna buław, czyli rycerza buław, mamy asa buław i mamy kartę słońca. Patrząc na kartę syna buław, tutaj widzimy, jak ten wąż je tak oplata tą buławę, tak? I w standardowym tarocie też mamy tego rycerza, który tą buławę dzierży w rękach. I to jest właśnie tak jakby ten element, którego Wy się tak mocno uczepiliście, wokół którego tak mocno się opletliście, żeby tak jakby, tak jakbyście, tak jakby ten element stanowił o Waszym istnieniu wręcz, tak? Mogą to być pewne rzeczy, na przykład, które nosicie po to, żeby, żeby Was inni zauważali, tak, w tłumie. No powiedzmy, nie wiem, zielone włosy albo no cokolwiek zresztą. No oczywiście odnoście to do swojej sytuacji. W każdym razie to jest właśnie ta rzecz, z którą tam tak mocno się utożsamiacie i to jest ta rzecz, którą jesteście najmniej skłonni zmienić, ale karty nam pokazują właśnie z tym asem buław, że to jest właśnie to. Jeżeli spojrzycie na siebie takim krytycznym okiem, to na pewno to znajdziecie i to jest właśnie tak jakby ten klucz dla Was, który jeżeli zdecydujecie się go zmodyfikować w jakiś sposób, wtedy po prostu odnosicie sukces, tak? Mamy kartę Słońca, to jest najbardziej pozytywna karta w tarocie i to jest po prostu wręcz sukces gwarantowany, tak? Tylko czy Wy zdobędziecie się na odwagę, żeby tą buławę sobie tak jakby odpuścić, żeby ją zmienić, żeby na przykład te włosy przemalować z zielonego, no nie wiem, na blond, tak? Czy na czarne, no w zależności od tego, jaki kolor pasuje do Waszego koloru oczu, tak? W każdym razie właśnie pojawia nam się, ogólnie patrząc na to czytanie, pojawia nam się pewien element w Waszym życiu, z którym bardzo mocno się utożsamiacie. Przyczyną tego może być cokolwiek, ale jest to coś, do czego jesteście bardzo mocno przyklejeni, ale wygląda na to, że to jest właśnie przyczyna ewentualnych niepowodzeń albo właśnie przyczyna, która tworzy dla Was tą iluzję bezpieczeństwa czy stabilności. Tak jakby te karty pokazują, że nie powinniście do końca ufać temu elementowi, bez względu na to, co to jest. Czy jest to właśnie jakaś rzecz, coś związanego z wyglądem, czy na przykład druga osoba, tak? Musicie się bardzo, bardzo mocno przyjrzeć waszej obecnej rzeczywistości, właśnie przyjrzeć się, do czego jesteście najbardziej przywiązani i po prostu Pozwólcie sobie spojrzeć na to właśnie krytycznym okiem i zastanówcie się, jaka jest ciemna strona medalu. I to Wam po prostu otworzy oczy i to Was może tak jakby doprowadzić do, do poprawy Waszej sytuacji. Tak naprawdę to by było na tyle. Wiem, że czytanie wyszło nam dość krótkie, ale to jest dość, dość, dość jasna i dość prosta wiadomość dla Was, moi drodzy. I ona jest bardzo uniwersalna. W ten sposób staram się robić swoje czytania. Wróżbiarstwem jako takim się nie zajmuję, bardziej robię dla Was tak jakby przewodnictwo duchowe, tak? Żeby po prostu pomóc Wam być może zauważyć pewne rzeczy, na które moglibyście mieć wpływ, żeby poprawić swoją sytuację. Nie powiem Wam, że na przykład za tydzień spotkacie swojego partnera życiowego, czy wygracie loterię, tak? Bo takich rzeczy uważam, no nie da się przewidzieć, tak? Ja się skupiam na przewodnictwie duchowym, dlatego mam nadzieję, że jak największa liczba osób będzie w stanie z nich skorzystać. No i to by było właśnie na tyle, tak? Jeżeli chodzi o pierwszą część, będzie jeszcze druga część, w której sobie zajrzymy, jakie wiadomości mają dla Was Wasi przewodnicy. To będą te trzy karty z tarota o, o nazwie Sny Gai. Będą trzy karty z tarota Kruczego. Kruk może dawać nam ostrzeżenia albo rzucać światło na pewne elementy, które pojawiły się w głównej części czytania. Będą trzy karty z wiadomościami dla Was ze świata fauny i będzie jeszcze dodatkowa iskierka dla Was z kolejnej talii kart wyroczni. <clears throat> Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, to zapraszam. Link podaję poniżej, a jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.